Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego, Maryi, z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej, Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym, nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo Pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna.
Droga od ostatniej gospody aż do Betlejem wynosiła mniej więcej 3 godziny. Józef poszedł potem z Maryją prosto do Betlejem szukać gospody. Maryja często długo czekać musiała, nim zasmucony powrócił. Wszędzie było pełno ludzi, wszędzie go oddalano. Wreszcie, gdy już było ciemno, powiedział, iż pójdą na drugą stronę miasta, tam z pewnością jeszcze nocleg znajdą. Przybyli na głębiej leżący wolny plac lub pole. Tutaj stało bardzo piękne drzewo o gładkim pniu, gałęzie jego rozchodziły się wokół jakby dach. Zaprowadziwszy pod to drzewo świętą dziewicę i osła, Józef znów poszedł od nich, by szukać gospody.
Chodził od domu do domu. Wśród tego szukania wraca raz do Maryi, czekającej pod drzewem, i płacze. Ona go pociesza, a on szuka na nowo.
Tymczasem zapadł zmrok. Maryja stała pod drzewem na pagórku. Wreszcie powrócił Józef, bardzo zasmucony, i płakał ze smutku, iż żadnej nie znalazł gospody. W tym pagórku była grota. Żadnych domów nie było w pobliżu. Józef zaś był przed drzwiami. Było tam schronienie, pod którymi umieścił osła i Maryi miejsce do spoczynku zrobił.
Maryja powiedziała Józefowi, że tej nocy nadejdzie godzina narodzenia jej dzieciątka i by więc udał się na modlitwę. Opuścił ją i poszedł na miejsce, na którym sypiał, by się modlić. Maryja modliła się, patrząc ku ziemi. Potem porodziła dzieciątko Jezus, jaśniejące, maleńkie dziecię, jaśniejsze nad wszystek inny blask.
Maryja wzięła dzieciątko, zawijając je chustką, którą na nie położyła, przycisnęła je do piersi i siedziała zasłonięta zupełnie razem z dzieciątkiem. Józef zbliżył się do niej, rzucił się nabożnie z radością i pokorą na kolana i padł na oblicze. Wtedy wziął dzieciątko na ręce i położył je potem do żłóbka, który napełniony był sitowiem i innymi delikatnymi roślinami.
Widać było przy pagórku trzody i trzech pasterzy przewodników pod szopami, wzruszonych cudowną nocą, przed swą chatą stojących, oglądających się na wszystkie strony i spostrzegających wspaniały blask nad żłóbkiem. I usłyszeli zbliżający się słodki, donośny, a jednak cichy śpiew. Pasterze przestraszyli się z początku, lecz stanęło kilka jasnych, miłych postaci przed nimi. Wstęgę wielką, jakby kartkę trzymając w rękach, na której napisane były słowa głoskami, jak ręka wielkimi: Gloria. Pasterze rozważali, co by nowonarodzonemu Zbawicielowi w darze ofiarować i że czym prędzej te dary zbierali.
Owi trzej pasterze już bardzo rano przybyli do żłóbka. Ci ludzie nie oddawali właściwie pokłonu, lecz głęboko wzruszeni patrzyli na dzieciątko, a nim odeszli, nachylili się ku niemu, jakby je całując. Nastał dzień. Maryja siadła na swym zwykłym miejscu, a dzieciątko Jezus, owinięte z wolnymi rękoma i twarzą, w ramionach jej spoczywało.
Tymczasem orszak mędrców ze wschodu wyruszył z ojczyzny, by oddać pokłon nowonarodzonemu Synowi Bożemu. Królowie mieli przy sobie bardzo kosztowne naczynia z żółtego kruszcu i drogimi kamieniami ozdobnie wysadzane. Gwiazda, która ich prowadziła, za dnia była jaśniejsza od słońca. Szli jeszcze kawał drogi obok swych zwierząt z odkrytymi głowami, modląc się. Maryja miała widzenie o zbliżaniu się królów. Opowiedziała o tym Jezusowi.
Orszak królów był długi. Gdy przed Jerozolimą stanęli, zniknęła gwiazda przed nimi. To ich wielce strapiło. Pałac Heroda stał niedaleko od tego miejsca na wyżynie. Herod, który jakby wskutek wieści o nowonarodzonym królu rozum stracił i królom nazajutrz rano kazał przyjść do siebie. Stali, dopóki nie przyszedł Herod, naprzeciw któremu wystąpili z ukłonem i krótko zapytali, gdzie jest nowonarodzony król Żydów, którego gwiazdę widzieli i któremu pokłon oddać przybyli. Herod był bardzo zatrwożony, lecz nie dał tego po sobie poznać. Radzi im udać się w cichości do Betlejem i to natychmiast, a potem, skoro by dzieciątko znaleźli, mają wrócić i oznajmić mu, iżby on także poszedł oddać jemu pokłon. W kraju żydowskim oczekiwali niektórzy pobożni ludzie bliskiego przyjścia Mesjasza, a zdarzenia przy narodzeniu Jezusa były przez pastuszków rozpowszechnione. Także Herod o tym słyszał i cichaczem kazał się o tym w Betlejem wywiadywać. Królowie przestrzeżeni od Boga do niego nie wrócili i poszli do Betlejem.
Może gwiazda dlatego dla królów prowadziła, by na nich nie zwracano uwagi i ażeby dopiero wieczorem do Betlejem przybyli. Lecz wnet niezmiernie byli uradowani i szukali wejścia do groty. Wszyscy trzej wstąpili w przedsionek. Józef wyszedł do nich. Powiedzieli mu prostodusznie, iż przybyli, by nowonarodzonemu królowi Żydów, którego gwiazdę widzieli, pokłon oddać i dary mu ofiarować. Józef powitał ich z pokorą. Gdy weszli, Maryja podniosła się i wzięła zakryte dzieciątko do siebie na łono. Trzymała je w postawie prostej, oparte o piersi, podpierając mu główkę jedną ręką.
Pierwszy król, upadłszy przed Maryją na kolana, pochylił głowę, złożył ręce na krzyż na piersiach i ofiarując dary, wymawiał pobożne słowa. Potem, wyjąwszy z worka u pasa garść długich, jak palec grubych i ciężkich pręcików, które u góry były cienkie, w środku zaś ziarniste i złociste, położył je z pokorą jako swój dar, a Maryja, przyjąwszy je uprzejmie i pokornie, przykryła rąbkiem swego płaszcza. Ofiarował złoto, ponieważ był pełen wierności i miłości i ponieważ z niewzruszonym nabożeństwem i usiłowaniem zawsze szukał zbawienia. Jego towarzysze stali za nim, z głową głęboko pochyloną. Gdy on się usunął, wszedł drugi i upadł na kolana. W ręku niósł złotą łódkę z kadzidłem, pełną małych, zielonych ziaren, jak żywica. Ofiarował kadzidło, ponieważ ochoczo i z uległością lgnął do woli Bożej i z wszelką gotowością szedł za nią. Położył swój dar na małą tacę i trwał długo w postawie klęczącej. Po nim zbliżył się ostatni, najstarszy. Nie mógł klęczeć, był bowiem za stary. Stał schylony i położył na tacę złotą łódkę z zielonym, delikatnym zielem. Przyniósł mirry, albowiem mirra oznacza umartwienie i pokonanie namiętności. Zacny ten mąż zwalczył ciężkie pokusy do bałwochwalstwa i do wielożeństwa. Bardzo długo pozostawał przed Dzieciątkiem Jezus. Mowy królów opiewały mniej więcej w ten sposób. Widzieliśmy Jego gwiazdę i wiemy, że On jest królem ponad wszystkie króle. Przychodzimy oddać Mu pokłon i ofiarować dary. Wśród łez najserdeczniejszych polecali Dzieciątku Jezus siebie, swoje rodziny, swój kraj, swych ludzi, swój majątek, wszystko, co tylko na świecie dla nich wartość miało, iżby przyjął ich serca, ich dusze, wszystkie ich uczynki i myśli, iżby ich oświecił, obdarzył wszelaką cnotą, a ziemię nawiedził szczęściem, pokojem i miłością. Była w nich wszelaka radość ze spełnionej obietnicy od tylu wieków. Józef i Maryja również płakali i byli tak uradowani, jak nigdy przedtem. Wielką pociechą i pokrzepieniem była dla nich chwała i uznawanie okazywane ich dziecku i Zbawicielowi, dla którego nie mogli zdobyć się na lepszą odzież i pościel, a którego wysoka godność ukryta spoczywa w ich pokornych sercach.
Widzieli, że wszechmoc Boga z daleka, mimo wszystkich ludzi zsyła mu to, czego sami dać mu nie mogą. Hołdy mocarzów z świętą okazałością. Matka Boska przyjmowała wszystko bardzo pokornie i wdzięcznie. Nic nie mówiła. Wszystkie te sprawy zachowywała w swoim sercu. Królowie okadzili dzieciątko, Maryję i Józefa. Całą grotę. Był to ich sposób uwielbienia. Wieczorem pożegnali się ze świętą rodziną. Tymczasem zwierzchność Betlejem postanowiła królów Betlejem przebywających pojmać i jako burzycieli przed Herodem oskarżyć. Lecz w nocy ukazał się królom w Betlejem we śnie anioł, który ich upomniał, by w podróż wyruszyli i inną drogą wracali.